Przenieśmy się do 9 października 2020 roku do Dallas, dzielnicy Oak Cliff w Teksasie. Wtedy to Jennifer i Jamie Faith o godzinie 7:30 rano zabrali swojego berneńskiego psa pasterskiego na zwykły spacer po okolicy. Nie uszli daleko, gdy nagle zobaczyli podążającego za nimi mężczyznę w masce. I ten zamaskowany mężczyzna nagle strzelił do Jamiego. I to 7 razy, w tym 3 razy w głowę i raz w pachwinę. Jamie zmarł na miejscu. Po jego zabiciu zamaskowany bandyta skleił ręce Jennifer taśmą klejącą i próbował zabrać części biżuterii, ale wkrótce poddał się i odjechał czarnym pick-upem zaparkowanym na ulicy. Obrażenia Jennifer były minimalne, ale to w tym momencie nie było tak ważne. Najbardziej bolało to, że jej mąż nie żył. Nie minęło dużo czasu, zanim społeczność Oak Cliff zjednoczyła się wokół Jennifer. Dużo jej pomagali. Wśród nich była 46-letnia Jennifer Swellen. I już dzień po strzelaninie 46-latka założyła stronę GoFundMe z pomocą klubu kobiet w Oak Cliff. Wkrótce strona zabrała ponad 60 tysięcy dolarów. Klub ten zapewnił również posiłki dla Jennifer i jej dorosłej córki Amber. Przez kilka tygodni korzystały z tego wsparcia. Po kilku miesiącach Jennifer pojawiła się w wiadomościach, aby podziękować tym, którzy okazali swoje wsparcie. Zaapelowała także do władz o złapanie osoby, która zamordowała jej męża, który, jak go nazywała, był takim kręgosłupem ich rodziny. Następnie mniej więcej 4 miesiące po morderstwie, 24 lutego 2021 roku, wydarzyło się coś zaskakującego. Jennifer Faith została aresztowana. Teraz cofnijmy się troszkę w czasie. Jamie i Jennifer pobrali się 9 lat wcześniej. Jamie adoptował nawet córkę Jennifer Amber. Był on dyrektorem do spraw technologii w American Airlines. Ona natomiast z wykształcenia była logopedą. Ludzie, którzy znali parę, twierdzili, że nic nie wskazywało na kłopoty w małżeństwie. Zatem aresztowanie Jennifer było dużym szokiem. W takim razie dlaczego policja zdecydowała się na aresztowanie jej? Okazało się, że w jej telefonie służby znalazły 14 tysięcy SMS-ów wysłanych do byłego chłopaka z liceum, Darrina Lopeza.
I w tych SMS-ach wyszło na jaw, że Jennifer naciskała na Lopeza, by zastrzelił jej męża. Chciała go do tego wynająć. Poza tym ich związek jakby ożywił się na nowo. Jennifer miała z nim romans, ale taki wirtualny, na odległość. Opowiadała mu o Jamiem mnóstwo kłamstw, w tym to, że znęca się nad nią emocjonalnie, fizycznie i seksualnie. Posunęła się nawet do założenia fałszywych kont e-mailowych, podając się za swojego męża i innego mężczyznę. Za pośrednictwem tych e-maili przechwalała się molestowaniem, udając swojego męża. A nawet dołączyła do swojej historii zdjęcia starych obrażeń po wypadku samochodowym. No i te e-maile wywołały wściekłość Lopeza. Nie mógł pozwolić na to, by jego ukochana cierpiała. Lopez mieszkał w Tennessee, więc mimo to, iż romansował z Jennifer, to nie miał ten romans charakteru fizycznego. Dzięki temu Jennifer łatwiej było nim manipulować. Ponadto, z tego co wiadomo, to wiele lat temu w Iraku Darrin doznał urazu mózgu. Jennifer o tym wiedziała i to wykorzystywała, ponieważ podejrzewała, że przez ten uraz jest bardziej podatny na uwierzenie w jej kłamstwa. W SMS-ach omawiali ubezpieczenie na życie i fundusze emerytalne Jamiego. W e-mailu wysłanym pomiędzy Darrinem Lopezem i Jennifer udającą tajemniczego mężczyznę, który wiedział o rzekomym molestowaniu, ze strony Darrina padły takie słowa, że chciałby wpakować kulę w głowę Jamiego. Na co Jennifer odpowiedziała: gdyby to ode mnie zależało, powiedziałabym ci, zrealizuj swój pomysł. Dam ci alibi. Kilka miesięcy po morderstwie Jamiego Jennifer użyła konta GoFundMe, aby kupić Lopezowi telewizor z dużym ekranem oraz bilety lotnicze dla siebie i jego córek. Po czym wypłaciła z konta 58 tysięcy dolarów i wysłała je Lopezowi za pośrednictwem transakcji Venmo. Dała także Lopezowi dostęp do swoich kart kredytowych, aby mógł z nich korzystać, kiedy tylko tego potrzebuje, mówiąc: Amex nie ma limitu i myślę, że wiza kosztuje jakieś 35 tysięcy dolarów. Proszę, nie wahaj się wykorzystać ich na wszystko, czego potrzebujecie. Zwłaszcza jeśli są to rzeczy dla dziewcząt.
Chciała go w ten sposób przekupić, by zrobił dla niej wszystko i w końcu, by zabił jej męża. Dlatego nie liczyła się z kosztami, mógł brać tyle pieniędzy, ile chciał. I w tym czasie, kiedy ona wydawała pieniądze na obsypywanie prezentami swojego byłego chłopaka, pozostawiła niezapłacony rachunek związany z pogrzebem jej męża w wysokości $6500. W styczniu 2022 roku policja wyśledziła czarnego pick-upa z miejsca morderstwa do domu Lopeza w Tennessee. I wtedy został on aresztowany. Groziło mu dożywocie. W lutym 2022 roku Jennifer Faith przyznała się do postawionego jej zarzutu morderstwa do wynajęcia. W zamian za wycofanie przez prokuratorów postawionych jej zarzutów utrudniania wymiaru sprawiedliwości i zażądanie wyroku dożywocia zamiast kary śmierci. I ostatecznie zamiast kary śmierci Jennifer Faith otrzymała karę dożywotniego pozbawienia wolności. Jeśli chodzi o Darrina Lopeza, to on nie przyznał się do morderstwa. Jego sprawa trafiła do sądu w lipcu 2023 roku. Podczas zeznań powiedział, jaki ból i udrękę poczuł, gdy zdał sobie sprawę, że zabił niewinnego człowieka. I powiedział, iż wierzy, że naprawdę chroni Jennifer. Ostatecznie po tygodniowym procesie ławnicy uznali Lopeza za winnego i skazali go na 62 lata więzienia. Lopez odwołuje się od wyroku. Ale nic nie wskazuje na to, by cokolwiek w tej sprawie mogło zostać jeszcze zmienione. Tak więc tak zakończyła się ta historia. Może jest ona krótka, ale równie szokująca i myślę, że warto o takich sprawach też mówić. Dajcie znać, co wy o niej sądzicie. Czekam na wasze komentarze. Pozdrawiam was serdecznie i do usłyszenia.